Cześć, witajcie. Przychodzę do Was z najnowszą gazetką Lidla. Gazetka ta będzie nas obowiązywała od 15 września aż do 20 września. Także zapraszam Was na szybki przegląd aktualności, nowości i promocji z kategorii Parkside. Już na pierwszej stronie mamy dwa narzędzia. Są to akumulatorowa pilarka 20V bądź akumulatorowy sekator 20V, ale jest tylko tutaj taka mała wzmianka o tym, że są one o 70 zł taniej, czyli po 129 zł. I więcej będzie na pewno o tym już za chwilę, także lecimy na dół. Tu jest znowu ta sama informacja i więcej informacji jest na stronie 31. Ale najpierw zaczniemy sobie od odkurzacza. Jest to odkurzacz do pracy na mokro i sucho 1500 W za 255 zł. Duża przecena, bo aż o 20% z aplikacją Lidla. Następnie mamy akumulatorowa piła taśmowa 20V bez akumulatora i ładowarki za jedyne 299 zł. I tutaj mamy aż 40% przeceny również z aplikacją Lidla. W sumie wszystkie promocje tutaj na tych stronach będą z aplikacją Lidla, więc następnie mamy akumulatorową szlifierkę mimośrodową 20V, 30% taniej za 97 zł. Następnie jest akumulatorowa piła do gałęzi 12V za 125 zł, 30% przeceny. Później mamy akumulatorowa podkaszarka 20V, 30% taniej, 70 zł. I na koniec za 900 zł, czyli tutaj mamy 25% przeceny. I jest to akumulatorowy robot koszący z akumulatorem i stacją ładującą. Także tak szybciutko, pokrótce, to są rzeczy dostępne tylko na stronie Lidla. A stacjonarnie, jako pierwszy sprzęt w nadchodzącym tygodniu mamy akumulatorową piłę łańcuchową 20V w zestawie osłona prowadnicy i 180 ml oleju do łańcucha. 50 zł taniej i taka piła jest za dwie stówki. Czyli zapamiętajmy to sobie. Już jak przejrzałem gazetkę, tutaj pierwsza piła z krótką prowadnicą na jeden akumulator za 200 zł. Maksymalna długość cięcia 23 cm, długość prowadnicy 30,7 cm. Idealne do cięcia drewna o maksymalnej średnicy około 15 cm, automatyczny system smarowania łańcucha, ergonomiczna rękojeść z miękką antypoślizgową powłoką.
Następnie myjka ciśnieniowa 2400 W. W zestawie uchwyt pistoletu, lanca, dysza standardowa Vario, turbo frez do usuwania brudu, obrotowa szczotka myjąca ze zginanym przegubem, igła do czyszczenia dysz, przyłącze do wody, szybko złączka z adapterem do węża ogrodowego, wąż wysokociśnieniowy o długości 10 metrów oraz pół litra środka czyszczącego. 100 zł przeceny, za 5 stówek jest taki duży zestaw. Idealna do czyszczenia samochodów, tarasów, fasad i innych powierzchni. Oszczędne czyszczenie dzięki niewielkiemu zużyciu wody i systemu auto start stop. Tu mamy te dodatki, o których wspomniałem. Wydajność tego sprzętu to maksymalnie 500 litrów na godzinę, długość przewodu zasilającego 5 metrów, ciśnienie robocze znamionowe 115 barów, a ciśnienie maksymalne 170 barów. A sama myjka prezentuje się w ten sposób. Z prawej strony mamy sprzęty z pierwszej strony gazetki. Po pierwsze jest to akumulatorowa pilarka 20V, w zestawie osłona miecza, 50 ml organicznego oleju łańcuchowego oraz walizka do przechowywania. 7 dyszek przeceny, 130 zł. Długość cięcia około 15 cm, prędkość łańcucha 8 metrów na sekundę. Do przycinania drzew, krzewów i rozdrabniania ściętych roślin, a także do przycinania desek lub majsterkowania. Wyjątkowa kompaktowa konstrukcja zapewnia komfortową pracę. 3 lata gwarancji, a pod spodem z 3-letnią gwarancją mamy akumulatorowy sekator 20V, w zestawie klucz imbusowy z wkrętakiem, klucz płaski, osłona ostrza oraz walizka do przechowywania. Wydajność cięcia maksymalnie o średnicy 28 mm w miękkim drewnie i maksymalnie 15 mm w twardym drewnie. I sprzęt wygląda w ten sposób. Czyli tak z przodu standardowy sekatorek. Następnie akumulatorowy odkurzacz bądź dmuchawa i rozdrabniacz do liści 3 w 1 40V, 70 zł taniej, 179 zł. Funkcja rozdrabniania liści, funkcja odkurzacza, funkcja dmuchawy. 3 w 1, czyli silny strumień powietrza, wydajny odkurzacz i zintegrowana funkcja rozdrabniania. Do eksploatacji konieczne są dwa akumulatory. Maksymalna prędkość powietrza 210 km na godzinę, maksymalna ilość przepływanego powietrza 570 m3 na godzinę, pojemność zbiornika 40 litrów, zintegrowany rozdrabniacz do zmniejszenia objętości liści maksymalnie 15 do 1.
Tak się ten sprzęt prezentuje i wygląda całkiem spoko. 179 zł, tak jak już mówiłem. A z prawej strony mamy za 80 zł, czyli 20 zł taniej, akumulatorowa dmuchawa do liści, czyli tylko i wyłącznie dmuchawa. Maksymalna prędkość powietrza 210 km na godzinę, maksymalna objętość powietrza 30 litrów na sekundę. Silny strumień powietrza gwarantuje efektywną pracę. Wydajna obsługa dzięki niewielkiej wadze. Z końcówką do usuwania wilgotnych i przeklejonych liści. Następnie akumulatorowe nożyce do żywopłotu za 129 zł. Długość cięcia 50,5 cm, maksymalna średnica gałęzi 1,5 cm. Nic więcej nie ma tutaj dodawać. Nożyce jak nożyce. Wyglądają w ten sposób. Widzę, wszystko mamy już tutaj pod ogród, także już jesień się zbliża dużymi krokami. A następnie akumulatorowa podkrzesywarka teleskopowa. W zestawie osłona prowadnicy, pasek do noszenia, narzędzie montażowe, smar do łańcucha na bazie wody oraz okulary ochronne. 50 zł taniej i taki sprzęcik jest za 200 zł. Aluminiowa rura teleskopowa o zakresie regulacji około 82 cm do wygodnego piłowania do wysokości 4 metrów. Przechylana głowica umożliwia cięcie w trudno dostępnych miejscach. Maksymalna średnica gałęzi około 20 cm, prędkość łańcucha maksymalnie 5 metrów na sekundę, długość całkowita maksymalnie 270 cm, a długość cięcia 20 cm. Po prawej stronie mamy dwa akumulatory. Pierwszy to jest 4V standardowy bez Bluetooth za 129 zł, a z prawej strony za stówkę 2 Ah z ładowarką 2,4 Ah. Kolejnym sprzętem jest prawie że to co z boku. W sumie prawie to nie, bo prawie robi dużą różnicę, ale sprzęt również na teleskopie. Są to akumulatorowe teleskopowe nożyce do żywopłotu, w zestawie pas do przenoszenia, osłona ostrza, okulary ochronne oraz klucz imbusowy. 50 zł taniej, 199 zł taki sprzęt, czyli ceny się w sumie nawet pokrywają. Długość cięcia około 41 cm, maksymalna średnica gałęzi 1,2 cm, długość całkowita 270 cm. Do cięcia do wysokości 4 metrów oraz do roślin płożących i trudno dostępnych miejsc. Aluminiowa rura teleskopowa wydłużana o 44 cm. Regulowany kąt cięcia w 11 pozycjach. Czyli tak się ten sprzęcik prezentuje. Oczywiście wszystkie sprzęty 3 lata gwarancji.
Następnie akumulatorowe nożyce do trawy i krzewów 2 w 1, 20V. Tutaj mamy, widzę, zmienną końcówkę. Za stówkę taki sprzęt. I co do zmiennej końcówki, to jest to sprzęt 2 w 1 do precyzyjnego przycinania krawędzi trawników i nadawania krzewom perfekcyjnej formy. Maksymalna długość gałęzi 0,8 cm. Nóż do cięcia trawy szerokość 12 cm, nóż do cięcia krzewów długość 18 cm. Coś takiego. Nawet nie wiedziałem, że mają wymienne końcówki czy przystawki. Z prawej strony po pierwsze mamy grabie lub miotło do liści za 25 zł, wytrzymałe włosie z taśmą wzmacniającą, płynna regulacja szerokości, a z prawej strony mamy szpadel, łopatę lub widły za 50 zł. Ergonomiczny kształt zapewnia wygodną pracę. Pod spodem młotek kowalski lub siekiera. Do wyboru 1,25 lub 2-kilowy sprzęcik. Długość trzonka około 63 lub 83 cm. 60 zł. I na koniec tej strony kosz do zbierania odpadków. Pojemność 100 litrów, a jego wymiary to 47 na 58 cm. Oszczędność miejsca dzięki składaniu. I taki kosz kosztuje 20 zł. Ostatnie dwie strony. Po pierwsze pilarka ukosowa z przesuwem 2000 W. W zestawie tarcza tnąca, pojemnik na pył, narzędzie do wymiany tarczy, narzędzie do regulacji, zabezpieczenia przed przewróceniem oraz dwa urządzenia mocujące. 5 stówek. Tutaj żadnej promocji nie mamy. Do precyzyjnego piłowania drewna i tworzyw sztucznych. Laser zwiększający precyzję cięcia. Prędkość obrotowa na biegu jałowym 4800 obrotów na minutę. Tarcza tnąca, średnica 2,1 cm. Pewnie miało być 21 cm, jakiś błąd. Posiada ona 24 zęby, wstępnie zamontowane. Regulacja pochylenia od 0 do 45 stopni. Długość przewodu zasilającego 2 metry. I na koniec tej strony uniwersalna podstawa pod maszyny. Wysuwane podkładki pod obrabiane przedmioty o regulowanej wysokości z krążkami i ogranicznikiem. Składane nogi i blokadą bezpieczeństwa. 20 zł taniej, 180 zł. Stalowa rama przystosowana do wielu urządzeń, takich jak piły, szlifierki, strugi lub wiertarki. A maksymalny udźwig 150 kg. Z tego co słyszałem, te 150 kg to taka lekka przesada, ale sprzętu na oczy nie widziałem, więc nie wiem.
Po prawej stronie Parkside, zestaw 4 lub 8 pędzli, po 15 zł, drewniana rączka do zawiesień, lakierów i glazury. Także dobra cena za pędzle. Jeżeli ktoś coś ma do podmalowania, to warto sobie zakupić. Pod spodem za 70 zł zestaw dłut lub noży tokarskich do obróbki drewna, 4 zestawy do wyboru. Dłuta też spoko opcja, dłut nie mam. Czasami się przydają, więc dłuta raczej sobie zakupię. Cena też nie jest zła. I na koniec za 3 stówki taki rodzynek na dziś Parkside Performance, a dokładnie akumulatorowa piła łańcuchowa 40V, zestaw na prowadnicy i 180 ml organicznego smaru do łańcucha. Brak akumulatorowej ładowarki w zestawie. Długość cięcia 38 cm, długość prowadnicy do 45,5 cm, prędkość łańcucha z akumulatorem 20V 4 Ah na pierwszym biegu 15 m na sekundę, na drugim biegu 25 m na sekundę. I do eksploatacji potrzebne są dwa akumulatory. Automatyczny system smarowania łańcucha. I oczywiście silnik bezszczotkowy, jak to w czarnych wersjach. A dodatkowo sprzęt ten możemy połączyć poprzez akumulator Smart z aplikacją, oczywiście przez Bluetooth, i możemy zdalnie go skonfigurować. Na dzisiaj to tyle. Sam sprzęt ten posiadam. Piła jest naprawdę spoko. Także tu mamy piłę za 300 zł, a tam mieliśmy piłę, tak jak już mówiłem, żebyście zapamiętali cenę. Piła była za 200 zł, więc stówkę dopłacamy, mamy dużo większy sprzęt i dużo mocniejszy. No i gwarancję oczywiście więcej, więc warto się zastanowić. Ja tą piłę sam posiadam już chyba pół roku i mogę z czystym sumieniem polecić. Dobra, szybki przegląd na dzisiaj to tyle. Dzięki za obejrzenie filmu. Do zobaczenia i do usłyszenia już za tydzień. Trzymajcie się, cześć.